Dobry Państwu, witam serdecznie w Galerii Skałka, w Starachowickim Centrum Interwencji Kryzysowej Przystań, bo takie dziś otwieramy. Szanowni Państwo, Starachowickie Centrum Interwencji Kryzysowej zrodziło się nie przez przypadek, tylko z potrzeby i składa się z kilku elementów. Pierwszy element to jest projekt unijny, który realizujemy, na który wraz z Fundacją Możesz Więcej uzyskaliśmy ponad 1 000 000 złotych dofinansowania. W ramach tego projektu, jak mówiliśmy, powstanie świetlica środowiskowa w Starachowickim Centrum Kultury, ale będzie również świadczona pomoc terapeutyczna, psychologiczna, prawna dla osób, które tej pomocy potrzebują, szczególnie ofiary przemocy, osoby, które borykają się z problemem alkoholowym i inne, o których pani Marta pewnie powie szerzej. Tą pomoc będą mogły uzyskać tu w Galerii Skałka, w miejscu, które jest dla każdego mieszkańca Starachowic łatwo dostępne, w budynku, który jest przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych, także nikt nie będzie miał problemu z tym, żeby ani tu trafić, i skorzystać z tych pomieszczeń. Centrum Interwencji Kryzysowej i drugi element to jest Stowarzyszenie Przystań, które od lat 20 ilu?
W tej chwili dwóch.
Od 22 lat, dopiero co świętowaliśmy dwudziestolecie, więc to szybko czas ten leci.
22 lat.
Od 22 lat świadczy taką pomoc dla mieszkańców Starachowic i nie tylko, dlatego że również mieszkańcy powiatu starachowickiego i wszystkich gmin, które w jego skład wchodzą, tą pomoc przez Stowarzyszenie Przystań zawsze miały i od kwietnia tą pomoc będą mogły uzyskać właśnie tutaj, bo Stowarzyszenie Przystań wynajmuje dwa z tych trzech pomieszczeń właśnie na statutową działalność, która będzie tu prowadzona przez osoby, które od wielu lat tym się zajmują i od wielu lat tą pomoc świadczą. I trzeci element, stąd obecność i pani starosty, i pana dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, to jest oddelegowany etat Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, który dokładnie też z tymi problemami się boryka i świadczy pomoc dla osób, o których wspomniałem. Też będą te porady wykonywane tutaj i po to jest to Starachowickie Centrum Interwencji Kryzysowej, by osoby te miały jedno miejsce, do którego i przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, i przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie będą kierowane, czy przez Urząd Miejski, żeby łatwo mogły trafić i żeby to wszystko było skonsolidowane i w jednym miejscu. Oddaję głos pani staroście, która, jak powiedziałem, zgodziła się na to, żeby Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie współtworzyło Starachowickie Centrum Interwencji Kryzysowej.
Szanowni Państwo,
Zadania przeciwdziałania przemocy to są zadania zarówno gminy, jak i powiatu. My dzisiaj te działania łączymy i wspólnie z gminą, z panem prezydentem będziemy je realizować tutaj właśnie w Centrum Interwencji Kryzysowej. Przypomnę, że zadania te, jeżeli chodzi o powiat, to realizuje głównie Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie i Stowarzyszenie Pomoc Rodzinie Przystań. Natomiast w gminie jest program przeciwdziałania przemocy, gdzie są ujęte wszystkie zadania z zakresu pomocy ofiarom przemocy, sprawcom przemocy i wszystkim tym osobom, które mają problem, jeżeli chodzi o przemoc. Myślę, że te nasze wspólne działania są dobre, ponieważ one służą osobom, które doznają przemocy, a jest to problem dzisiaj w społeczeństwie bardzo ważny i musimy je wspólnie rozwiązywać. Dzięki tej współpracy, dzięki współpracy z gminą możemy te zadania realizować lepiej. Powiat może wspierać gminę, a gmina może wspierać powiat. I myślę, że o to właśnie chodzi, aby to, co jest dobre dla ludzi, mogło być realizowane właśnie wspólnie. Myślę, że dzięki temu też osoby otrzymają tutaj profesjonalną pomoc. Może to być pomoc i terapeutyczna, i psychologiczna, i prawna, czyli takie wielopłaszczyznowe podejście do pomocy osobom, które tej pomocy potrzebują. Mamy, jak słyszeliśmy tutaj, pieniądze na realizację tegoż przedsięwzięcia. Mamy wolę ze strony mojej jako starosty starachowickiego i ze strony pana prezydenta, przedstawiciela gminy, więc myślę, że tylko realizować zadania, które przed nami stoją.
Dziękuję. Pani Marta Majkusiak, jednocześnie w dwóch osobach. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie i Stowarzyszenie Przystań niezawodnie od wielu, wielu lat.
Duża jestem faktycznie w dwóch osobach. Ja chciałam jak gdyby kontynuując myśl pani starosty, że wszystko, miejsce, wola to jeszcze nie wszystko. Ważni są też ludzie. Dlatego też chciałam wszystkim podziękować za przybycie, ponieważ rozumiem, że zjawiają się na takie imprezy najczęściej przyjaciele, czyli ludzie, którzy rozumieją problem, wiedzą, z czym się naprawdę borykamy, a tym bardziej no, Przystań działająca 22 lata na terenie Starachowic boryka się z różnymi problemami od wielu lat. Teraz znalazła się wola, znalazło się miejsce, ludzi mamy. I tu też chciałam podziękować bardzo serdecznie wszystkim członkom Stowarzyszenia Przystań, którzy od wielu, wielu lat pracują często w charakterze wolontariuszy na rzecz osób, które tu na terenie miasta mają problemy i przemocy, i problemy alkoholowe, i borykają się z różnymi kryzysami. To miejsce, mam nadzieję, że będzie na dłuższy czas i że tu kobiety, mężczyźni, dzieci, którzy naprawdę są w rodzinach problemowych, będą miały swoje miejsce. Zaczynamy od 3 kwietnia. Zapraszamy wszystkich do nas. Będzie reaktywowany numer telefonu 274 0997, który będzie służył jednocześnie za telefon zaufania. Także zapraszam.
Dziękuję. Pan Marcin Agatowski.
Tak, proszę Państwa, my jako Fundacja Możesz Więcej bardzo się cieszymy, że możemy dołożyć cegiełkę do tych działań tutaj na terenie gminy Starachowice. Na co dzień zajmujemy się działaniami profilaktycznymi na terenie powiatu kieleckiego, ale teraz dzięki zaproszeniu pana prezydenta dołączyliśmy tutaj do grona osób i instytucji, które właśnie wspólnie na rzecz mieszkańców gminy Starachowice i całego powiatu starachowickiego chcą działać. Będziemy wspierali też jak najbardziej te działania. Tutaj, tak jak pani przed chwilą powiedziała, cały cykl spotkań będzie prezentowany też na stronie internetowej, ponieważ powstanie cały portal, gdzie będziemy prezentować harmonogram i zachęcać do tego, żeby skorzystać z działań wspierających osoby w wyjściu z kryzysów, jakie się tutaj pojawiają, czy w rodzinach, czy w sytuacjach indywidualnych. I ze swojej strony deklarujemy właśnie taką chęć dalszej współpracy, rozwijania tego miejsca, ponieważ z naszego założenia, jak już tutaj bardzo się cieszę, padło i to ze strony i pani starosty, i pana prezydenta, i też tutaj stowarzyszenia, przedstawicieli stowarzyszenia Przystań, że właśnie razem naprawdę można więcej. Nasza nazwa jako Fundacja Możesz Więcej, mamy takie hasło, że razem możemy rzeczywiście więcej i możemy dążyć do tego, żeby tworzyć przyjazne dla mieszkańców miejsca, w których rzeczywiście znajdą pomoc takiej, której oczekują i że ta pomoc będzie rzeczywiście skuteczna. Dziękuję.
Dziękuję.